Gościęcin, sobota, pierwszy dzień rywalizacji na trasie przełajowych Mistrzostw Polski. Zgodnie z zapowiedzią z naszej przełajowej ustawki jesteśmy dzisiaj na miejscu i postaramy się Wam opowiedzieć, co ciekawego tutaj będzie się działo na trasie. Harda Horda, dzisiaj jedziemy na sportowo. Trasa w Gościęcinie prawdopodobnie nie jest znana tylko i wyłącznie przez nas. Wszyscy, którzy tutaj przyjechali, którzy trenują za moimi plecami, już nieraz na pewno starali się tutaj walczyć z tutejszymi błotami. Dzisiaj jednak przypuszczam, że tego błota na trasie nie będzie. Trasa premiuje głównie mocnych zawodników, ponieważ mamy tutaj sporo długich prostych, po których następuje nawrót o 180 stopni i później oczywiście zabawa z rozkręcaniem prędkości zaczyna się od nowa. Jest tutaj oczywiście również kilka sekcji technicznych, ale przy obecnych warunkach na pewno nie będą one aż tak wymagające. Jest również na trasie kilka stromych podjazdów, w tym jeden naprawdę, naprawdę stromy. W dzisiejszym rozkładzie jazdy najbardziej interesująca zapowiada się rywalizacja w Mastersach, Masters 1 i Masters 2. W jednej z tych kategorii pojedzie mocno wspierany przez nas Tomek Niedźwiecki. Żeby skompletować koszulki Mistrza Polski, będzie oczywiście musiał pokonać kilku mocnych zawodników. Poza Mastersami na pewno ciekawie zapowiada się również rywalizacja w kategorii Żak oraz Młodzik. Nie wiem, dlaczego młodzi zawodnicy nie uprawiają piłki nożnej, ale mam nadzieję, że dzięki nim doczekamy się lepszych czasów dla naszego kraju na scenie belgijsko-holenderskiej. A tutaj za nami już mamy przedsmak właśnie tych zawodów belgijsko-holenderskich. Trasa jest mocno zamrożona i to dobra wiadomość dla zawodników, ponieważ to gwarantuje na pewno szybką jazdę. Po wczorajszym błocie już nic nie zostało. Jedyny ślad, jaki widzimy, no to po prostu wyjeżdżone kolejny, które mogą sprawić w niektórych miejscach trasy spore niebezpieczeństwo, zwłaszcza przy tak cienkich oponach. Prognoza nie zapowiada na pewno, żeby tutaj nastąpiła jakaś nagła odwilż. Jedyne niebezpieczeństwo spowodowane pogodą no to wiatr, którego może tutaj nie widać, ale już za naszymi plecami mocno wieje i prawdę powiedziawszy nie za bardzo chcemy się ruszać właśnie z tej doliny, w której jesteśmy. Organizatorzy starają się już nas zagłuszyć na maksa. Postaramy się przejść w takim razie po trasie. Przypuszczam, że dzisiaj będziemy musieli trochę pobiegać z kamerą, żeby nie zamarznąć. Zaraz zobaczymy po prostu, co tutaj ciekawego dzieje się na trasie i jaki element może sprawić, że powstaną różnice właśnie sekundowe, które później zagwarantują zdobycie Mistrzostwa Polski.
Jesteśmy przy pierwszym ciekawym odcinku trasy. Jeden z nielicznych naprawdę technicznych fragmentów.
I szanowni Państwo, ja tutaj wolniutko zapraszam pod scenę, jak mówię, oficjalna krótka ceremonia, bo wiemy dokładnie o tym, że warunki są, no zimno jest, zdajemy sobie z tego sprawę, ale oczywiście zgodnie z tym, co zawsze jest na Mistrzostwach Polski, ta flaga będzie biało-czerwona u góry, rozegramy krajowy.
Wczoraj było tutaj sporo błota, dzisiaj jest już oczywiście wszystko przymrożone, ale nie każdemu udaje się tutaj podjechać. Już widzieliśmy, że w trakcie treningu ludzie tutaj podbiegają. Oczywiście wszystko zależy, kto trafi w odpowiednią kolejnę.
Dlatego zapraszamy tutaj już pod scenę, bo za 4 minutki rozpoczniemy oficjalnie.
Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w trakcie wyścigu. Po mojej lewej stronie właśnie fragment, o którym wspominałem, czyli może niezbyt skomplikowany, niezbyt długi zjazd, ale już tutaj przeorany dosyć dobrze wcześniej przez zawodników.
Natomiast aby ten Mazurek, który wybrzmiał nam dzisiaj tutaj w Gościęcinie, aby na Igrzyskach Olimpijskich głos zimowych też wybrzmiewał nam jak najczęściej. Szanowni Państwo, jak mówiłem, Tomek Cichy, sędzia główny, a my naprawdę już za kilka minut punktualnie o godzinie 10 będziemy mieli pierwszy blok startowy, jeśli chodzi o 85.
Powstała cała masa kolejn. Na początku na starcie może być naprawdę ciekawie, a raczej nieciekawie dla tych, którzy nie trafią po prostu w odpowiednią kolejnę. Po prawej stronie z kolei słynne schody.
Mistrzostwa Polski. One już niedługo ruszą.
Dla wprawionych w boju przypuszczam do podjechania, zwłaszcza tutaj w skrajnych częściach jest bardziej to wypłaszczone. Później następuje dosyć większa belka, ale myślę, że dla większości osób, które dzisiaj startują, jest to fragment raczej do podbiegnięcia, chociaż jak widać da się również podjechać. Za moimi plecami jeden z bardziej charakterystycznych na trasach przełajowych fragmentów, czyli sztuczne przeszkody. Wyraźnie wysokie. Przypuszczam, że dla większości dzisiaj będą raczej do przeskoczenia. Tutaj zaraz niedaleko również znajduje się ciekawy próg, również właśnie ciekawy fragment techniczny dzisiejszej trasy w Gościęcinie. Tutaj na pewno najszybszy fragment trasy, czyli najdłuższy zjazd. Zaraz mamy nawrotkę w lewo i tutaj najdłuższy podjazd, o którym wspominałem. Nie wiem, jak to będzie wyglądało właśnie z perspektywy kamery, ale naprawdę jest tutaj gdzie kręcić. Wygląda naprawdę solidnie i przypuszczam, że zawodnicy będą dbali o to, żeby uzyskać jak największą prędkość właśnie najazdową na ten podjazd, żeby oczywiście jak najwięcej pokonać siłą pędu. Kolejny bardzo ciekawy fragment, czyli Dosyć gładki, ale techniczny zjazd. Tutaj mamy już wyrobione mocno kolejny na samym zakręcie, więc trzeba uważać, którędy się jedzie. I od razu po zakręcie mocno pod górę. Podjazd oczywiście nie jest tak stromy jak ten, który pokazywaliśmy wcześniej, ale też trzeba tutaj dbać o to, żeby nie stracić zbyt dużo prędkości właśnie podczas zjazdu. Cała trasa 85. Mistrzostw Polski w Gościęcinie wygląda naprawdę imponująco. My już lecimy na start, zaraz wystartują pierwsi zawodnicy w kategorii Masters, więc cała reszta materiału na pewno będzie już bezpośrednio z trasy oraz planujemy na pewno pokazać i porozmawiać jeszcze z zawodnikami na mecie. Więc idziemy na start.
Jest tam początek rejsu. Przedstawił swój A przypomnę, on broni tej koszulki. Nazywano się kolarstwo i jak Brus rowerów. Jakie to były czasy, trochę inne. Wiemy dokładnie, że wszyscy jadą na 6 okrążeń. Jaka tu była ciapa. Ale to, co mówiłeś też w boksu właśnie. Siedział zwycięstwo i wyznaczyli 6 nimi. Naszego Michała Kwiatkowskiego. Te kolory.
Rain.
I tutaj teraz widzę kategoria Master C2A.
Do wyścigu, a więc Żabki i Żakinie. I tam jest dużo, przecież wiemy, że sport kształtują charakter, kto jest dobry, kto teczki, warkociki będą
Lider!
W tym samym roku mieliśmy dokładnie mistrzostwa w Belgii.
Jesteśmy na mecie jednej z ważniejszych kategorii, które dzisiaj pojechały. Z nami zwycięzca, czyli mistrz Polski, ale jeszcze bez koszulki mistrza Polski, Mariusz Gil. Mariusz, jak ci się jechało? Chyba warunki nieco lepsze niż wczoraj na treningu na pewno.
To zależy dla kogo lepsze. No była bardzo szybka trasa, taka dość niebezpieczna, bo każdy upadek mógł grozić taką kontuzją poważną. Początek wyścigu zaczął się tak trochę dla mnie nie za bardzo, bo troszeczkę jechałem za wolno i popełniałem błędy. Na drugim okrążeniu już troszkę się wjechałem w trasę i szło już wszystko po mojej myśli, także też dobór ogumienia z mojej strony był zły, ale po prostu jechałem na tym, co miałem.
A widziałem, że pierwsze okrążenia, tak jak mówisz, były spokojne, asekuracyjne. Zostawiłeś tutaj na dystans przeciwników, przede wszystkim Bieniasz przed tobą jechał, ale chyba drugie, trzecie okrążenie już wkręciłeś się w obroty. Widać, że wszystko szło zgodnie chyba z planem, tak?
Dokładnie, mówię, pierwsze okrążenie takie było na wjechanie się w trasy, troszeczkę za wolno jechałem niektóre elementy, nie byłem przyzwyczajony do tej prędkości, jakby wolniejszej. No i popełniłem dwa takie błędy, które kosztowały mnie tam kilka sekund, ale później, tak jak mówię, wjechałem się już w trasę, narzuciłem swoje tempo i czułem się fizycznie silny, także nie czekałem na rywali.
Jakiś odcinek trasy sprawiał ci wyjątkową trudność, czy generalnie wszystko przećwiczone i wszystko zgodnie z planem?
Ogólnie wszystko było przećwiczone, także trasa jest bardzo specyficzna, bardzo trudna, dynamiczna, szybka, także tutaj jest też trudno zrobić jakąś przewagę. No jest ciężki, ciężki wyścig zawsze, czy tutaj jest szybko, czy jest błoto, zawsze tutaj jest ciężka trasa, także no, wygrywa zazwyczaj tutaj najlepszy, także no.
Który raz w Gościęcinie? Twój?
Bo już kilkukrotnie tutaj byłem, nawet nie wiem ile razy, ale drugie Mistrzostwa Polski, drugie złoto, także 100% tak jakby zadowolenia.
Gratulujemy raz jeszcze Mariusz Gil, czyli nowy mistrz Polski.
Dziękuję bardzo.
Mistrz Polski Andrzej Kaiser, czyli uwaga, kategoria Masters 2B.
2B.
Andrzej, wielkie gratulacje. Widzieliśmy twoje filmy z Shimano bodajże, tak?
Tak.
I twój świetny rower, ale nie był to ten rower, tutaj również S-Worksik i chyba całkiem, całkiem nieźle też jedzie.
Tak. No, sam nie jedzie, oczywiście trzeba mu pomóc. Rower jest bardzo ważny w przełaju.
Każdy element, który tutaj jest, opony, to wszystko dobieramy do warunków na trasie, także mamy tego sprzętu bardzo dużo. Oczywiście, że się liczy, bo waga, lekkość, trzeba go przenosić. No to jest bardzo istotne.
Ale mniejsza o sprzęt, jak ci się jechało generalnie na trasie?
Tak. Czułem się bardzo dobrze dzisiaj, dyspozycja moja była bardzo dobra, mimo że straciłem na starcie parę metrów do czołówki, ale potem byłem bardzo szybko, mogłem to odrobić. Także nie było jakiegoś tam zawahania, jakiejś tam paniki na trasie. Także można powiedzieć, kontrolowałem dzisiejszy wyścig.
Generalnie takie warunki jak dzisiaj bardziej ci odpowiadają, czy to błoto, które wczoraj było, było lepsze dla ciebie?
Znaczy może nawet nie to, co było wczoraj, ale to, co było we wtorek i środę, kiedy tutaj naprawdę były takie warunki dla mnie normalne, ale niektórzy by to nazwali ekstremalnymi.
Aha.
Wolałbym to, myślę, że dla kibiców do oglądania też by to było bardziej atrakcyjniejsze. No dzisiejszy wyścig, no nie możemy wybierać, no jedziemy na tym, co mamy. Myślę, że te dzisiejsze warunki były dużo bezpieczniejsze dla zawodników, bo wczoraj to w cudzysłowie oczywiście wszystko puszczało, ta trasa zmrożona w miejscach, gdzie było bardzo duże nasłonecznienie i robiło się niebezpiecznie. Dzisiaj warunki na trasie są w miarę równomierne. Nie ma żadnego lodu, śliskich zakrętów, także, a z kolei trasa bardzo szybka.
Gratulujemy na pewno. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, która mi się teraz przypomniała.
I szanowni Państwo, czekamy na sygnał jednej minuty do startu dla kategorii amator.
Czy dużo było takich odcinków, na których kolejny, które zostały wyżłobione wcześniej?
Tak, tak, nawet, oj, przepraszam, nawet tutaj przed wjazdem do boksów, z którym myślę, że dzisiaj zawodnicy za bardzo nie korzystali, no te kolejne pozostały.
I pamiętajcie o tym, że dzisiaj tutaj naprawdę Gościęcin może nie słoneczny, ale cieplutki muzycznie.
Mróz zrobił swoje, te kolejne, no też trzeba umiejętnie pokonywać, troszkę więcej ciśnienia, no bo normalnie jeździmy na bardzo niskim ciśnieniu, żeby ta przyczepność opon była bardzo, a bardzo, bardzo duża przyczepność.
Amatorzy, potem będzie mała przerwa na trening, 12:40, 13, to będzie około 20 minut przerwy, potem Żak.
Także mi to akurat nie przeszkadzało, wiedziałem, jak to pokonać i no i tyle.
Oj, co się będzie wtedy działo?
Andrzej, myślę, że dobrze będziesz wyglądał w koszulce Mistrza Polski.
<laughs> To się okaże o 15.
<laughs> Może się tak wyprostować, bo ty chyba masz 1,90 m ile?
Żak Młodzik.
3.
Ojeju. <laughs> Właśnie byłem pod wrażeniem twoich rowerów, które są naprawdę kosmicznej wielkości.
No i przy okazji witam serdecznie proboszcza parafii Szczekociny, bo proboszcz parafii
Ale są duże, ale są bardzo lekkie. Można sobie zobaczyć.
Potwierdzam.
zawsze co
<laughs> Dobra,
Ja
roku opuszcza swoją
wielkie dzięki.
dziękuję bardzo, bo za chwilę startuje następna kategoria.
parafię na Mistrzostwa Polski i przyjechał właśnie tutaj do
Dzięki, cześć. Jesteśmy po najciekawszych kategoriach w rywalizacji przełajowej. Znamy już pierwszych mistrzów Polski. Obecnie startują amatorzy i pocieszające jest na pewno to, że jest ich naprawdę wielu. Ja osobiście jeszcze nie widziałem tylu startujących zawodników na przełajach polskich. Tak jak mówiliśmy, trasa jest mocno przymarznięta i jednym to pomaga, innym przeszkadza.
Zimno, które obecnie jest, na pewno zamroziło i również i nas. I tutaj marzymy tylko i wyłącznie o jakiejś ciepłej herbacie i jakiejkolwiek formie, żeby się rozgrzać. Ja osobiście na pewno wolałbym dzisiaj startować jednak na zawodach niż tutaj biegać z mikrofonem, ponieważ to na pewno brzmi dużo cieplej. Jutro startują najważniejsze kategorie, czyli elita kobiet, mężczyzn oraz juniorzy oraz juniorzy młodsi. Osobiście poddaję pod wątpliwość, że ktokolwiek jest w stanie ograć Marka Konwę. Patrząc na to, jak jeździ w Pucharze Świata, co prawda nie startował we wszystkich, ale w tych, których jechał, jestem pod dużym wrażeniem, z jaką prędkością to robi. Oczywiście nie jest w stanie wygrać z belgijskimi czy holenderskimi zawodnikami, ale tak czy inaczej wielki szacunek dla Marka za to, jak jeździ. Oczywiście na drugim miejscu obstawiamy Bartka Miklera, ale na pewno nie odda skóry łatwo i będą rywalizować ze sobą na trasie. Jeśli chodzi o elitę kobiet, tutaj na pewno rywalizacja zapowiada się bardziej ciekawie. Wśród faworytek na pewno Barbara Borowiecka oraz Zuzanna Krzystała, czyli stałe faworytki, plus do tego młoda Dominika Włodarczyk, która startuje w kategorii U23, ale na pewno patrząc na to, jaką formę prezentuje w tym sezonie, jest w stanie zagrozić właśnie tymże faworytkom. My już pomału pakujemy zabawki i będziemy jechać w stronę domu. Dzięki oczywiście za oglądnięcie naszej relacji. Mam nadzieję, że spotkamy się niebawem. Cześć!